Witam Was serdecznie w Haggerston Castle. Witam Was serdecznie w Haggerston Castle. Jest to ośrodek Haven w pobliżu Bamburgh, w pobliżu całej tej strefy, gdzie są zamki w Northumberlandii. Jest to świetne miejsce na wypoczynek. Całość, ośrodek również jest zrobiony w formie zamku. Jest to pozostałość chyba po jakimś zamku albo wybudowana specjalnie. Spróbuję się tego dowiedzieć. Byłem już tu raz, jest już jeden film na moim kanale z tego ośrodka, ale było to przed sezonem, a teraz chcę Wam pokazać, jak w pełni sezonu wygląda ten ośrodek.
Tu jest strefa zakupu domków. Jeżeli ktoś chce zakupić domek, to może się umówić w takim fajnym miejscu i można sobie tutaj podyskutować na temat zakupu. A ja? Zobaczcie, tu macie taką małą informację turystyczną, gdzie na przykład można sobie pojechać do Alnwick Castle, albo do Bamburgh, albo wiele innych miejsc, które można tutaj zwiedzić. Zobaczcie, tutaj mamy mapę ośrodka, więc my jesteśmy teraz gdzieś tutaj. To jest ten kompleks taki rozrywkowo-gastronomiczny, bym powiedział, bo są sklepy i są wszystkie ośrodki tutaj rozrywkowe. Ale zobaczcie, jest tutaj duże jezioro, które wam pokażę później. 2, 3, 4 nawet takie jeziorka, ale nie ma tutaj dostępu do morza. Zobaczcie, mamy tutaj minimarket, także można sobie dosłownie wszystko kupić, co jest nam potrzebne w ośrodku.
Jak widzicie, można tutaj kupić dosłownie wszystko, co jest nam potrzebne. Nie trzeba nigdzie jeździć specjalnie, ani po sklepach, ani wieść tony, że tak powiem, jedzenia ze sobą, bo wszystko można tutaj kupić na miejscu. Jest to w cenach normalnego, takiego zwykłego sklepu osiedlowego, także bez przesady, nie ma tu jakiegoś wielkiego problemu z cenami, także naprawdę warto z tego skorzystać, ale oprócz tego możemy sobie oczywiście jedzenie zamówić. Mamy na przykład tradycyjny fish and chips, który jest otwarty od godziny 16 do godziny 21. Zobaczcie, tu mamy jakieś Creativity Studio, czyli miejsce, gdzie można się pobawić z dziećmi w kreatywny sposób. To też wygląda trochę jak zamek. <laughs> Cudownie, trzeba przyznać. O, jakie tu jest echo. Tylko mogliby to troszeczkę odrestaurować, no bo jednak to jest bardzo ładne, ale tam nie najlepiej to wygląda do końca, ale budynek jest piękny. Zobaczcie, dzieci mogą sobie na przykład pokolorować takie figurki. No, to są figurki z Haven. Te, które występują na scenie później.
I'm getting one, I'm getting one.
Castle Pavilion. Zobaczcie, ogromna ilość gier i zabaw dla całej rodziny. Takie karabinki.
Słuchajcie, tu na górze jest sports bar, gdzie można sobie posiedzieć, obejrzeć sobie mecz piłki nożnej, jeżeli jest transmitowany akurat. Zobaczcie. Ten sports bar aktualnie jest zamknięty, bo jest otwarty dopiero wieczorem, także tu się przychodzi, że tak powiem, można sobie usiąść, ale nawet z dziećmi można sobie tutaj usiąść na drinku i obejrzeć sobie mecz na przykład piłki nożnej. Zobaczcie, tam są takie puchary, widać? Tam dalej, <laughs> puchar Ligi Mistrzów ulepiony. Także to jest specjalny bar sportowy. Patrzcie, nawet kasę można wygrać.
Można sobie wyjść na takie miejsce tutaj do posiedzenia na słoneczku, elegancko. A tu z tyłu mamy swimming pool, ale nie można go niestety pokazywać, także czyli basen. <laughs> Czyli basen. Tu mamy plac dla dzieci do zabawy.
Tutaj mamy rowerki do jeżdżenia po ośrodku. Kupuje się go za jedną cenę. Płaci się niedużo, bo chyba około 5 funtów za cały dzień jeżdżenia i można sobie jeździć po całym ośrodku. W dwójki i czwórki są te rowery. A my popatrzmy sobie na jeziorka. Można sobie wypożyczyć. <laughs> Jeden się trochę przytopił. Takie rowery wodne i popływać sobie po jeziorkach.
You were the type that eclipsed the room. I was the one who arrived too soon. But no one would ever bet against us if they saw us exchanging glances. I was too busy to fall in love. You were too busy to break my heart. Nobody else was there to stop us. Nobody else was there to warn us. Now we go on and on with this poor love song we've been working on far too long, baby. Do you still remember when our hearts tuned up spontaneously? On and on like a marathon, we keep running from, fighting for something. Something to remind us that we're better than this poor love song. Too busy watching the TV screen. Now we're just betting on broken dreams. Nobody's gonna come and save us. We cashed in too many empty favors, yeah. Now we go on and on with this poor love song we've been working on far too long, baby. Do you still remember when our hearts tuned up spontaneously? On and on like a marathon, we keep running from, fighting for something. Something to remind us that we're better than this poor love song.
Now we go on and on with this poor love song we've been working on far too long, baby. Do you still remember when our hearts tuned up spontaneously? On and on like a marathon, we keep running from, fighting for something. Something to remind us that we're better than this poor love song. Something to remind us that we're better than this poor love song.
Czy taki tor. Tank of Roads. Prawdę mówiąc, nie wiem, co to jest. Czy tu się jeździ czołgami? Trudno powiedzieć, bo w tej chwili jest to zamknięte. Zobaczcie, jest tu jeszcze taki park linowy dla małych dzieci i dla większych dzieci. Tutaj zobaczcie, jest dla takich zupełnych maluchów. To już raz widzieliśmy w innym ośrodku Haven. A tu jest wysoki park drugi dla starszych. A tu jest prawdopodobnie tak, to na pewno jest basen. Basen wodny z takimi przeszkodami dla dzieci do skakania. Także no naprawdę atrakcji jest tu naprawdę dużo. Jeżeli wszystkie są już włączone, no bo nie wiem, dlaczego na przykład w tej chwili ten basen jest nieczynny, chociaż jest bardzo ładna pogoda, jest bardzo ciepło. Może w pełni sezonu jest włączony. A tu jest Activity Ranch, czyli miejsce, gdzie dzieci uczą się budować szałasy, uczą się rozpalać ogniska, jakieś takie małe survivale albo wykonywanie jakichś rzeczy z naturalnych przedmiotów. Zobaczcie, tu jest na przykład dzieci pobudowały sobie takie szałasiki i tu się uczą takiego, powiedzmy po polsku, harcerstwa.
Coś tu posadzić na przykład. No powiem Wam, że piękne miejsce do wypoczynku, naprawdę. Jest tu bardzo zadbane, bardzo pięknie jest utrzymana zieleń, no cudownie. Jedynym minusem tego ośrodka jest tylko to, że nie ma dostępu do morza. Cała reszta jest naprawdę na plus. Cała infrastruktura jest bardzo fajna, bardzo jest fajnie zorganizowana, nawet jest noodle bar. Naprawdę jest tu gdzie odpoczywać, także nie dziwię się, że jest to jeden z najbardziej popularnych ośrodków Haven. Chyba ze wszystkich ośrodków poza Cornwallią prawdopodobnie. Ale tu w północnej Anglii naprawdę ciężko tutaj dostać domek w dobrej cenie. Także pozdrawiam Was serdecznie, zapraszam Was do Haggerston Castle. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. I co, do zobaczenia w kolejnym filmie. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć. Jeśli macie jakieś sugestie na temat innych ośrodków Haven, które chcielibyście zobaczyć, szczególnie teraz, dajcie znać w komentarzu, ewentualnie jakieś inne propozycje innych filmów na mój kanał. Także pozdrawiam Was serdecznie ze słonecznego Haggerston Castle. Trzymajcie się, cześć.